To dawaj overpiczka. Co się będziesz? No.
Nie łapię go tutaj.
<laughs>
Strzeliłem w teksturę, wiesz? Tego gówna. Ej, a jakbym sobie podjechał do wraka? On mi chyba da na podjeździe, nie? Czy nie da? Po górnej... <gasps> Na zielono było, ty! Nie przebiłem na zielono pestki! Może się ruszył i się zrobiło pomarańczowo.
Ej, wiesz, co mnie najbardziej rozwalało? Że jak była ta sytuacja, co z Kecajem właśnie ja przeczytałem, że on jedzie, a on przeczytał, że ja uciekam. To było takie śmieszne i jemu nie polosowało, to znaczy w cudzysłowie nie polosowało i ludzie, no i właśnie RNG przegrywa bitwy, jak ja miałem 531 HP.
Błagam. No tak, to ma sens.
No, uwielbiam takich farmazoniarzy.
Czuję się tak oskamowany w tej grze. To był najczystszy skam.
Dobra, zobaczmy, ile Leszek robi spota.